Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Mateusza. Того часу, прийшовши в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи: за кого люди вважають Сина Людського? Вони відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус: а ви мене за кого вважаєте? У відповідь Симон Петро промовив: Ти є Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів йому і сказав: Блаженний ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є, Петро, скеля, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не здолають її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, drodzy parafianie, organistka, wielebne siostry zakonne, kochana mamusiu, droga rodzino, bliskie, krewni, znajomi, przyjaciele, umiłowane Boże dzieci. Za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? To zapytanie dzisiaj Pan Jezus w Mateuszowej Ewangelii w szesnastym rozdziale stawia dzisiaj dla każdego z nas w dniu poświęcenia naszej świątyni. Chociaż jest to inna data, ale ta ogólna niedziela wyznaczona dla całego katolickiego świata dzisiaj jest dla nas bardzo ważnym dniem i tym zapytaniem Pana Jezusa. Pyta się Pan Jezus swoich uczniów, to pyta się nas, każdego z osobna, za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego. Pyta się nas Pan Jezus nie od razu ty za kogo uważasz Pana Boga, ale przez ciebie ludzie uważają Boga albo za Mesjasza, albo za proroka, albo za kogoś świętego, albo za jakiegoś pomagiera, który tylko pomaga, wysłuchuje modlitwy. Uważają ludzie Pana Boga za jakąś wyższą siłę, uważają Pana Boga za jakiegoś cudotwórcę. Ale są ludzie, którzy uważają Pana Boga za Boga. I to naprawdę tak wiele razy zależy od nas. Ludzie, którzy nie chodzą do kościoła, którzy są daleko od wiary, którzy nie przyjmują sakramentów świętych, mogą czasem niestety na przewielki żal powiedzieć: a czym ty możesz udowodnić, że jest Pan Bóg? A jak po tobie można zobaczyć, że Bóg prawdziwie istnieje? To od nas, kochani, zależy, od ludzi Kościoła. Zależy, czy ludzie poznają Pana Boga, czy nie. I tak sobie pomyśleć, wszystko, co jest na świecie, Mało tego, że ono gdzieś tam powstało, miało pierwszy dzień, ktoś to wymyślił, cokolwiek. Czy ta żarówka, lampoczka, która świeci, czy koleso w samochodzie, czy książkę ktoś wymyślił, bo kiedyś były takie zwoje, długi papier nakręcony na dwie takie kaczalki. I buty wymyślili, i ubranie, i różne potrawy, strawy, które teraz jemy. Wymyślają technologię. Kiedyś zapytałem dzieci, czy ktoś z was wie, w jakim roku wymyślili komputer, internet. Dzisiaj dzieci już zapomnieli o tym. Wszystko to miało swój początek. Jeżeli by jeden drugiemu człowiek nie powiedział o tym, to dzisiaj my by naprawdę nie mieli ani tej lampoczki, ani tego samochodu, ani jakiegoś pieca, kotła, który pali się, żeby było ciepło. My by naprawdę nie wiedzieli o niczym, jeżeli by nam ktoś nie powiedział. Dzisiaj ludzie mówią, że to wszystko reklama mówi, ale kiedyś reklamy nie było. Jeżeli by nam nikt nie powiedział o Panu Jezusie, jeżeli by apostolowie nie powiedzieli nam nic o Kościele, dzisiaj bylibyśmy bezbożnikami albo Boga szukali w różnych religiach, tylko nie w chrześcijaństwie. I dlatego tak ważne jest dzisiaj to zapytanie Pana Jezusa. Jeżeli ktośkolwiek na świecie nie wie, kto to jest Pan Bóg, to jest nasza wina, bo my powinni o tym powiedzieć, bo my mamy o tym mówić między sobą, bo my powinni rozmawiać o Panu Bogu. I to jest rzeczywiście bardzo ważne. To nieraz się wydaje taka prosta rzecz. Ludzie między sobą rozmawiają, ale ktoś to słyszy i zaczyna się tym interesować. Ja ostatnio, kiedy chodziłem do mamy do bolnicy, do szpitalu, medsiostry między sobą rozmawiali, jak oni sadzą czosnek, cebuli, że tam sypią popiół, piasek, soli dobawiają. I ja mówię, що, що, а ну розкажіть ще раз. Pierwszy raz w życiu słyszę, że trzeba sól dobawiać, kiedy się sadzi tam jakieś właśnie cebuli czy czosnek. Ja mówię, my nigdy tego nie robimy. I od razu zainteresowanie. A rozkażcie, wytłumaczcie nam. I jeżeli my będziemy mówić o Panu Bogu, to właśnie ktoś zapyta, a kto to taki Pan Bóg? Rozkażcie nam o nim. Jak to jest ważne dzisiaj zapytanie, dlaczego ludzie nie wiedzą nic o Panu Bogu?
I potem Pan Jezus pyta dalej swoich uczniów, czyli pyta każdego z nas, a wy za kogo mnie uważacie? Kto ja dla was? Kim jestem dla was? Jaką mam wartość? My nieraz mówimy, że bardzo ważne, żeby pamiętać o swojej rodzinie, pamiętać o swoich bliskich, o swoich dzieciach. Za chwilę będzie listopad, pamiętać za swoich zmarłych. Czy my na przykład pamiętamy, kto kiedy umarł? Czy my pamiętamy, kiedy był ich pogrzeb, albo kto był na pogrzebie? Wiadomo, że wtedy dużo rzeczy się nie, na dużo rzeczy nie zwracamy uwagi. Ja też nie pamiętam wszystkich, kto był na pogrzebie babci na przykład. Ale niektóre rzeczy pamięta się, ale potem człowiek zapomina. Zapominamy, jaki to był dzień, jakie czysło. Zapominamy, co się wydarzyło, jaka pogoda może była. To naprawdę człowiek wtedy nie zwraca już takiej uwagi. Kiedyś zapytałem jednego człowieka, tato wielodzietnej rodziny, ja mówię, czy wy pamiętacie wszystkich dzieci, które mieli kiedy urodziny? I on mówi, trzeba pomyśleć, bo ja tak od razu nie powiem. Oczywiście pozdrawiają każdego roku, ale żeby tak od razu powiedzieć, tam Pietia, Wasia, Kolia, wtedy, wtedy, on musi pomyśleć. I to rodzone dzieci. I człowiek zapomina się, dlatego na przykład Pan Jezus przypomni nam o przykazaniach, które mówią na przykład trzecie przykazanie: pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Ja kiedyś tak trochę jakby żartem, ale tak jakoś dobitnie, żeby nawet ukluć kogoś, spytałem ludzi, którzy na ogrodzie coś tam zagartali, bo trzeba było spalić jakieś tam śmieci. I ja mówię, wy na wierno pamięci nie macie. Wam trzeba w Skarżynce jechać leczyć się, albo tabletki specjalnie na pamięć brać. I oni tak stoją, patrzą, mówią, co ty napadajesz na nas? Ja mówię, bo dzisiaj niedziela, was w kościele nie było, wy chodzicie z grablami po ogrodzie, może wam trzeba przypomnieć, że to niedziela, może wy zapomnieli, która godzina, jakie czysło, może ja wam przypomnę, jakie, jakie imię wasze, może wy nie pamiętajcie, jak was zwaty. Wy zabuli, że to niedziela. A dlaczego tak? Dlatego, że Kościół to nie tylko te ściany, w którym siedzimy w tym pięknym budynku sakralnym. Kościół to jest każdy z nas, każdy żywy człowiek. I potem ta osoba mówi, a що ви чіпляєтесь, що вам не все равно? Дивіться за собою. Ні, мені не все равно. Dlatego, że ja jestem Kościołem i ja bronię ten Kościół, którym ty jesteś.
To jest naprawdę bardzo ważne. Zobaczcie, dzisiaj to taki niuans. Nie wchodzimy ani w politykę, ani w nacjonalizm czy patriotyzm, ale ja byłem świadkiem jednej rozmowy, kiedy młodzi ludzie siedzieli na przystanku, na ostanowce autobusowej i ktoś tam po telefonie mówi, za chwilę zaczyna tam po ruskie coś, da, da, конечно, a ten jego szturka każe, ty що, та ж війна, ти маєш клепку, що ти кажеш? O, to on zwraca uwagę i jemu nie все равно. A jak ktoś robi w niedzielę, pracuje i zwrócisz uwagę, to відразу дивися за sobą, to що робиш? То що тобі не все равно? Ні, мені не все равно. Dlatego, że niedziela nie jest tylko dla mnie, dla Gródka, dla Bedrykowic, dla Marchlówki, Szydlówszczyny, jeszcze tam aerodromu i tak dalej. Niedziela jest dla wszystkich. I Pan Jezus powiedział te słowa, chociaż mówi do świętego Piotra, Tobie daję klucze Królestwa Niebieskiego. To mówi każdemu z nas, to, co zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie. To, co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Jak to jest ważne. Człowiek musi o tym pamiętać, że wszystko, co on w życiu powie, wszystko, co my w życiu zrobimy, każde słowo, każdy uczynek pójdzie do nieba. Jak to jest ważna świadomość. I zobaczmy, Pan Jezus, to jest z innej Ewangelii, kiedyś przyszedł do świątyni i tam zamiast tego, żeby ludzie modlić się, to tam sprzedawali, targowali i On zrobił bicz, taki batik i zaczął rozrzucać tych ludzi, wykidać wszystkich z kościoła, powywracał stoły i mówi, nie róbcie z domu mego targowiska. Nie róbcie z mojego domu targowiska. Tutaj trzeba się modlić. To właśnie też trzeba popatrzeć się, czy my nie robimy takie targowisko, taki bazar ze swojego życia, że my się sprzedajemy. Ja kiedyś słyszałem rozmowę i to taka przykra rozmowa, to taki nieładny przykład na jednej parafii. Przyszła pani i mówi, bardzo pobożni ludzie, którzy każdy dzień chodzili też do kościoła, jak u nas w Gródku. I mówi, tam jest dobra robota. I tak opowiada, opowiada, mówi, a скільки płacą? No taka, a wychідний є в суботу, нема, в неділю, no też нема. O, ja nie знаю, але там два рази платять. Ну я подумаю. Я кажу, ні, ні, не треба думати. Як це подумаю? І кажу, скільки вам заплатити, щоб ви не пішли в неділю до роботи? Я розумію, що, наприклад, є там больниця, врач, медсестра, пожарна. No to wiadomo, jak w niedzielę jest pożar, nie daj Boże, no to pożarnik nie powie, niedziela, ja nigdzie nie jadę. No, trzeba jechać i potuszyć, to normalna rzecz.
Ale na ogrodzie nie musisz robić. W domu sprzątania nie musisz robić. U nas było tak, że tam upadł wazon, przewrócił się, rozsypała się ziemia. Ja zaczął zgarniać, mama każe, nie, nie. Завтра wzięła ręcznik, narzuciła na tej ziemi, postawiła jakieś krzesło i mówi, ніхто не побачить. Зайдуть до хати, подумають, що так треба. Nie może być. Trzeba zawsze być wyczulonym. Ja oczywiście z jednej strony przepraszam, że tylko przykłady takie swoje домашnie, ale z drugiej strony no, nie będę wymyślał jakichś tam różnych historii, ale tak, no, dziękuję Panu Bogu za to, że jest u mnie taka mama, że przekazuje wiarę. I prosta rzecz, przestał robić elektryczny nasos na kotłowie. I dzwonimy do naszej rodziny, każe, tam, Lionio, trzeba przyjechać, zobaczyć. O, to może завтра, a to wczoraj rozmowa, może завтра після mszy, mama każe, nie, nawet sobie nie думай. W gości tak. A ja тільки подивлюся, ні, а. І потім поставила трубки і mówi, то я би совісті не мала, а як він подивиться на той насос і йому в очі пан Бог забере, де сліпий, то що я буду до кінця життя думала, що він через мене осліп? Ні, хай воно лопне, трісне, не буде. Я навіть się nie odezwałem słowem, ksiądz. Mama od razu, nie, toczka. Kochani, to musi być. Jeżeli my nie będziemy szanować siebie jako Kościół, to my będziemy гірші jak sekta jakaś, гірші від Jehowych. Naprawdę. My musimy pilnować Kościoła naszego, dusza i ciało. To jest Kościół Pana Boga. I dlatego zobaczmy, bardzo prosta logika w tym wszystkim. Oczywiście dzisiaj też ładne kościoły budują się, sanktuaria, kaplice, ale weźcie, porównajcie kościoły, które mają po trzysta, czterysta, pięćset lat. I ludzie myślą, no jak to było? Ni techniki, nic, kranów nie było, ludzie ręcznie robili, beton mieszalok nie było. Ja tak kiedyś rozmawiam z jednym starszym człowiekiem, który kiedyś pracował jak prorab na strojce, ja mówię, no от ви мені поясніть, як так може бути? Dzisiaj technologia, wszystko. A він каже, технологія то нічого. Люди мали в голові і в серці, мали мудрість і мали Пана Бога. А dzisiaj розум, бо начитаються книжок, а клепки не мають. Мають серце, а там нема місця для Бога. Построять костюл, построять що-небудь, навіть другий Ватикан. І він завтра повалиться, бо там цемент вкрали, там піску не дали, там бетонярка неправильно заколотила, розсипеться в моменті.
Kochani, jak ważne jest, żebyśmy budowali sumiennie, żeby my dbali za swój Kościół, za tą świątynię, w której jesteśmy, ale też za ten Kościół, który jest w lustrze. Idziemy do domu, patrzymy się w zerkalo i co jest Kościół. Tak, my jesteśmy Kościołem. Jak to jest rzeczywiście bardzo ważne, żeby zrobić wszystko, co tylko w naszych siłach, żeby Pana Boga uchronić w naszym sercu. Tak jak w Kościele, w tabernakulum, gdzie znajduje się Komunia Święta, zawsze zamykane, chowane, żeby nikt nic nie zrobił, tak samo w naszym sercu. My musimy mieć jakiś specjalny klucz od Pana Boga, żeby Pana Boga nikt nam nie zniszczył. Żeby rzeczywiście nikt nie powiedział, że ja nie wiedziałem, ja bałem się, ja wstydałem się, ja nie wiedziałem co do czego, ja nie wiedziałem jak powiedzieć, a może nieudobno. Kochani, jest naprawdę bardzo ważne. Ważne jest to, żeby być Kościołem wszędzie. I kościoły, które są takie prawidłowe, kanoniczne, zbudowane według prawił kościelnych, kiedykolwiek jedziemy gdzieś przez miasto i widzimy świątynię, od razu mówimy, to Kościół. Kiedyś nawet, oczywiście to takie trochę trudne czasy wtedy byli za sowieckiej wlasti, ale jak my jeździli różnymi tam wioskami czy miastami, to było wiadomo, to szkoła, to silrada, tutaj dziecki sadik, tam kooperacja, ono wszystko było jednakowe zrobione. A dzisiaj wiadomo, różne projekty, różne jakieś architektury i pytam się, a to szkoła? Nie, to zawód. A це fabryka? Nie, це bolnica. Nie pojmiesz. Tak? Kiedyś po strukturze kościoła było widać, że to kościół. I tak się powiem, właśnie takie doświadczenia akurat teraz, kiedy my chodzimy na leczenie z mamą, mamy no, codziennie po sto przykładów mogę mówić. I ktoś tam przychodzi, pyta się, to odwiedzają ludzie swoich chorych, to dobry dzień, to ktoś tam nawet zdraście się mówi, bo tak się nauczył. I ktoś przychodzi i tam Sława Jezusu Chrystu, o, patrzą się kto, patrzą, o, nasza tam medyczna pani, która pomaga, no to nie sekret, jest na tak Lenoczka Leczniarowska z domaszniego kościoła, rodzina księdza Piotra. I ona się nie boi. Czemu ona ma się bać? Czy wracz przychodzi, który mnie zna, na przykład przychodził tam lekarz, to też jako dobry przykład trzeba powiedzieć, na przykład taki Bartoszczak przyszedł, każe, Sława Jezusu Chrystu, Ojcze. On się nie boi. Zadorożny taki tam jest, też przyszedł, o, popatrzył w lifcie, всім dobry dzień, dobry, o, Sława Jezusu Chrystu, Ojcze, wyszło. I ludzie patrzą się i on się nie wstydzi. I to milion przykładów. Kochani, dzisiaj nie można wstydzić się, że ty normalny człowiek.
Ja nie mówię, żeby my robili reklamy, żeby napisali plakat i napisali ja katolik z Gródka i chodzili z plakatem. Nie trzeba. Prosto bądź normalnym człowiekiem. Jak ty normalny człowiek, to każdy w tobie zobaczy Pana Boga. To każdy będzie wiedział, że ty prawdziwy Kościół. Mnie kiedyś na takim spotkaniu między księżmi, baciuszkami, protestantami zapytali się, każą, o wy taki rozumny i все tak naprotiv, naprotiv, a скажіть, яка церква найважніша? Я встаю, кажу, я. О, ну, конечно, католики, ні, яка не католик, я. Не католик, просто Janek Żezicki z Bedry, я найправильніша церква. Дивляться на мене, а чо? Бо я кожен день молюся, я з дитинства в костілі, не було такої неділі, щоб я пропустив. Був міністрантом, всі свята на пам'ять знаю. І сидить другий ксьондз, і я кажу, о він, може він неправильна церква, а я правильна. Все, мовчати. А чому я мам się bać? Да, може я там неправильно coś powiedział, pomyślał, може там на когось крикнув, може хтось каже, ні, Лаврентій це поганий ксьондз. Може таке бути, przepraszam za to. Але чого я маю боятися себе? Чого? Що дивлюся в зеркало і що, погудькало бачу чи що? Czemu ja mam bać się siebie? Ja точна церква, я Kościół. Всі решта до бані. Вибачте за приклад. Ja mam żyć tak, żeby ja się nie wstydził. I dzisiaj taki dzień, kiedy każdy z nas powinien zrobić rachunek sumienia, egzamin, czy ja rzeczywiście jestem Kościołem Pana Jezusa. Co mnie brakuje, a co jest dobrze. To jest rzeczywiście bardzo ważne. Kochani, dlatego prośmy dzisiaj Pana Boga, żeby my odważnie powiedzieli za świętym Piotrem: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest rodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, Zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi, dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas. Pod Poncjuszem Pilatem został umęczony i pogrzebany. I zmartwychwstał dnia trzeciego, jako oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca. I powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty i powszechny apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen.